Bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie na dzisiejszą uroczystość. Uroczystość, która jest ważna. Minęły dwa lata od katastrofy smoleńskiej. Jutro będą mijały dwa lata od pogrzebu pary prezydenckiej na Wawelu. A na temat tego, jakie były okoliczności tej tragedii, wiemy więcej niż wiedzieliśmy dziesiątego kwietnia, ale wciąż jeszcze bardzo mało. Wiemy więcej ze względu na pracę i tutaj trzeba rzeczywiście oddać honor panu ministrowi Macierewiczowi, który kieruje zespołem. Gdyby nie pan minister, gdyby nie zespół, to wciąż obowiązujące byłoby kłamstwo smoleńskie. Tak jak kiedyś było kłamstwo katyńskie, tak teraz mamy do czynienia z kłamstwem smoleńskim, kłamstwem stworzonym przez generał Tatianę Anodinę, kłamstwem powielanym później przez rząd premiera Donalda Tuska. To kłamstwo jest obnażone i podważone przez ekspertyzy, ale jak widzicie Państwo, sprowadza się to wszystko do tego, że ci, którzy rządzą, przemilczają albo jeżeli już nie mogą przemilczeć, bo muszą się odezwać, to atakują. W ostatni piątek było posiedzenie Sejmu, na którym my jako Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwości złożyliśmy wniosek o to, żeby w porządku obrad była dyskusja na temat uchwały z żądaniem zwrotu dowodów koronnych w sprawie, czyli przede wszystkim wraku samolotu, ale także oryginałów czarnych skrzynek. Okazało się, że większość rządząca odrzuciła wniosek o rozszerzenie porządku obrad, o dyskusję na ten temat. Nie chcieli na ten temat rozmawiać. Po prostu nie chcieli na ten temat e, rozmawiać. A jaka była reakcja ze strony premiera Tuska? Wyszedł na mównicę i zaczął, zaczął krzyczeć, zaczął atakować nasze środowisko polityczne, zaczął atakować tych, którzy dążą do prawdy. To jest charakterystyczne, proszę to zapamiętać, bo to jest rzeczywiście bardzo charakterystyczne. Zresztą jeżeli chodzi o samą postawę premiera Donalda Tuska, to atak za atakiem. Dwa tygodnie wcześniej była rozpatrywana na posiedzeniu Sejmu, był rozpatrywany wniosek dotyczący referendum w sprawie podwyższenia wieku emerytalnego. W naszym przekonaniu, jeżeli takie decyzje Mają być podejmowane, to muszą być oparte o wolę narodu. No nie może być tak, że najpierw nas rząd zadłuża osiemset miliardów złotych, a potem sięga do kieszeni, jeszcze do kieszeni tych, którzy z trudem wiążą koniec z końcem, bo do tych kieszeni zasobnych nie sięga. Nie, nie. Kiedy jeszcze w ubiegłej kadencji rząd wniósł projekt podwyższenia V A T-u, to wtedy my jako Prawo i Sprawiedliwość proponowaliśmy podatek bankowy, podatek od banków. Wiecie Państwo, ile wynoszą zyski banków za rok dwa tysiące jedenasty? Ponad piętnaście miliardów złotych. Ponad piętnaście miliardów złotych. Przecież znakomita większość tych banków to jest własność obca. Zyski są transferowane z Polski. Oczywiście pod jednym albo drugim pozorem są transferowane, ale, ale rząd Donalda Tuska uporczywie sięga do kieszeni tych, którzy są biedni, dlatego że, że, że cóż, ten cały establishment rządzący, wpływowy, opiera się właśnie na tych, na tych relacjach i tych relacji z całą pewnością ci, którzy dziś Polską rządzą, nie naruszą. Ale wtedy, dwa tygodnie temu, przewodniczącego Solidarności premier Tusk nazwał pentakiem z trybuny sejmowej, pentakiem. Podobno to partia, ta partia rządząca, rządząca to partia ludzi na poziomie. Widzimy, jaki mają poziom. Zresztą o tym poziomie świadczy fakt, że przez lata zastępcą Donalda Tuska był niejaki Palikot, który zszedł wiadomo do jakiego poziomu. To jest poniżej poziomu, wszelkiego możliwego, możliwego poziomu. Także mamy do czynienia właśnie z taką sytuacją. Nie ma prawdy. Nie ma prawdy, jest kłamstwo, a ci, którzy dążą do prawdy, są atakowani, brutalnie atakowani przez władzę. Byliśmy wspólnie, przecież znakomita większość nas przed chwilą na mszy świętej, tam ksiądz Infułat w kazaniu mówił, że prawda nas wyzwoli. Tak, prawda nas wyzwoli, a my, nasze środowisko polityczne do tej prawdy będzie zmierzało konsekwentnie. No tutaj pan minister, drugi pan minister, twórcy przecież opozycji niepodległościowej, ludzie konsekwentni w swym działaniu. Jarosław Kaczyński, prezes najpierw Porozumienia Centrum, teraz Prawa i Sprawiedliwości. Oba ugrupowania odznaczają się na polskiej scenie politycznej konsekwencją, a sam premier Jarosław Kaczyński tym, że poglądów nie zmienia, że jest wierny budowie silnej, sprawiedliwej i uczciwej Polski. I uczciwej Polski.
Oczywiście, kiedy popatrzymy na to, co się dzieje wokół, to taka postawa jest niezbędna w dzisiejszych czasach. Jest niezbędna. Spójrzcie Państwo na relacje międzynarodowe. Powiedziałem przed chwilą o tej uchwale. Chodziło o to, żeby koronne dowody w sprawie wróciły do naszego kraju. Wrak samolotu, choć niszczony, przecież niszczony. Widzieliśmy to dzięki Gazecie Polskiej, dzięki misji specjalnej, programowi zdjętemu oczywiście z telewizji, bo realizowali ten program dziennikarze odważni, dziennikarze wolni, a dziś telewizja publiczna takim medium oczywiście nie jest. A więc te dowody były, te dowody były niewątpliwie niszczone. dziesiątego, a więc kilka dni temu, dziesiątego kwietnia okazało się, że wrak samolotu został wyczyszczony. Widać, jakie podejście ma Rosja do tej sprawy. Niszczone są dowody. Wczoraj, proszę Państwa, został ogłoszony wyrok Trybunału Sprawiedliwości odnośnie ludobójstwa katyńskiego. Ludobójstwa. Podkreślam słowo ludobójstwa. Ludobójstwa katyńskiego. Tak trzeba mówić o tym, co dokonane zostało w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. Jak można zaufać takiemu państwu? Jak można oddać śledztwo w sprawie dochodzenia przyczyn katastrofy smoleńskiej takiemu państwu? Czy premier Tusk, mówiąc, że należy zaufać Rosjanom i czekać, to, to, to czy kpił sobie, tak, z nas wszystkich? Chyba tak to trzeba określić. Po prostu, po prostu kpił sobie. Po siedemdziesięciu latach widać, że Rosjanie nie przyznają się do ludobójstwa katyńskiego, unikają e, słowa ludobójstwo, e, a jak e, można było się przekonać wczoraj, trybunały, które są powołane do tego, żeby orzekać co do istoty sprawy, uciekają od tych orzeczeń, uciekają od tych orzeczeń. Głosowanie cztery do trzech. Sędzia, który reprezentował Rosję, głosował przeciwko, no tak jak, tak jak sobie interes rosyjski jak mu wskazywał. Ale czy, czy tak musi być? Nie, proszę Państwa. Wszystko zależy od podstawy władz polskich. Od podstawy władz polskich. Można powiedzieć w ten sposób, można to określić w ten sposób. Jeśli władza nie szanuje swojego narodu, to i ten naród nie jest szanowany przez innych partnerów. A tak jest dziś w przypadku władzy, która rządzi naszym krajem.
Postawa wobec Rosji przecież nie musi oznaczać wojny, tak jak nam chce wmówić Donald Tusk. Nie, nie, nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby być stanowczym, chodzi o to, żeby odwoływać się do e, instytucji międzynarodowych. Przecież dlaczego jesteśmy w Pakcie Północnoatlantyckim? Dlaczego jesteśmy w Unii Europejskiej? Również dlatego, żeby kiedy dochodzi do takich sytuacji, otrzymywać wsparcie ze strony tych instytucji. Ale żeby takie wsparcie otrzymać, to trzeba o nie się zwrócić. A rząd premiera Donalda Tuska o takie wsparcie się po prostu nie zwrócił. A więc można, można rządzić naszym krajem inaczej i my to udowodniliśmy, kiedy w latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące siódmego sprawowaliśmy rządy, zarówno pod względem gospodarczym, rozwój gospodarczy naszego kraju, milion trzysta tysięcy nowych miejsc pracy, powołanie Centralnego Biura Antykorupcyjnego, a więc realna, realna walka z korupcją. To są osiągnięcia rządu Prawa i Sprawiedliwości, ale także wychowanie patriotyczne. Przecież trzeba myśleć w ten sposób o przyszłości naszej. Rząd Donalda Tuska chce podnosić wiek emerytalny, bo mówi, że mamy problem demograficzny. No ale przecież nie jest receptą na rozwiązanie tego problemu podnoszenie wieku, przejścia na emeryturę. To nie jest, to nie jest żadna recepta. To jest tylko zabieranie pieniędzy emerytom, bo to jest skazywanie ludzi na pracę do śmierci. Także temu można się sprzeciwić, tylko władza powinna być odpowiednia. Powinna być władza, która szanuje swój naród, która jest władzą patriotyczną, która jest władzą otwartą na to, żeby realizować interesy obywateli naszego kraju, a nie myśleć tylko o własnych karierach. No i taką władzę gwarantuje Prawo i Sprawiedliwość. Także zwracam się z Państwem o poparcie dla Prawa i Sprawiedliwości, o poparcie tych wszystkich ludzi, którzy dążą do prawdy i serdecznie dziękuję za to, że w Bazylice tu można było taką uroczystość przeprowadzić, że została zawieszona i poświęcona tablica, bo proszę Państwa, w Warszawie, której prezydentem był świętej pamięci profesor Lech Kaczyński, nie ma pomnika, bo władze, bo władze Warszawy robią wszystko, żeby taką inicjatywę zablokować. Także jeszcze raz serdecznie dziękuję za tą aktywność Państwa, dziękuję za to, że można liczyć na to, że Państwo